Witam wszystkich w najnowszym odcinku z Castle Crasher. Wróciłem po dłuższej przerwie, nie było mnie z problemów technicznych komputera i no szkoła, wszyscy wiedzą. A zaczynamy od nowa, gramy z kolegą Escobarem, przywitaj się.
Witam.
No, będziemy grali od nowa, całego Castle Crashera mamy zamiar przejść. Gramy na klasy czy ogólnie?
Ogólnie chyba.
Dobra, to w sumie jak mówimy, że gramy ogólnie, to pewnie będzie klasa wojowników.
Okej.
<laughs>
<laughs> Jeszcze trochę łucznika i maga.
No, ale to bardziej magia. Jak dla mnie łucznicy są nieopłacalni strasznie.
<laughs> Nie, bo sobie można łatwo ubić łucznikiem.
No, w sumie na dystans robić. Dobra, zaczyna się coś.
<laughs> Odzyskanie klejnota.
Polecimy. Ty, czaj.
Zbieraj widł.
Ty, widły są mocniejsze. Będę się widłami bić. Mi to pasuje.
Nie wiem, czy ja tak
<laughs>
bierz jabłko.
Bierę. Dobra, lecimy dalej.
Nie? Moje diaksy.
Dawaj na tego dużego, lecimy.
Dawaj ich.
Ty, ta twoja postać jest fajna, no.
Co?
Ty za ile ją kupiłeś, to DLC z nią?
A wiesz co? 3 złote. 4 na promocji.
A tam są jeszcze inne postacie do tego, czy tylko to?
No to jest promocja, to jest DLC tylko chyba do tej postaci, tak mi się wydaje.
A są na inne postacie?
Ma tą różową taką.
O, ej, to jest plan. Może sobie wezmę różową w przyszłości.
Różową jako maga.
No, normalnie. A nie, jako mag różowa była słaba, ta oknica jest fajna pod maga.
Nie wiem, jak dla mnie fajna pod łucznika jest ta. Ino. Jak to się, jak to? No kosmita ta.
A, no tak, bo on strzela z tego pistoletu.
No.
No nie, kosmita jest fajny, ale gdzie się go odblokowuje? Na pustyni chyba.
No, jak na pustynię wchodzisz chyba. No. Albo oni cię łapią na pustyni.
No.
Jakoś to było.
Nie wiem, na pewno na pustyni zdobywa się łopatkę. No.
No to też. Trzeba będzie się cofnąć. Potem.
No, no.
Co go bijesz?
<laughs>
Nowy rynek
Właśnie, zapomnieliśmy dopowiedzieć, że już przeszliśmy kilka razy tą grę. W sumie prawie przeszliśmy, ja nie przeszedłem ani razu. Ty przeszedłeś już?
Nie. Ja się wkurzyłem na polu kukurydzy.
A to nie wiem, jeszcze w tym momencie nie byłem. Ja skończyłem na momencie pustyni. Jak już była walka z kosmitami, poszło się trochę dalej.
A tam też są wkurzający.
No. A ich jest pełno, to jest takie typowo, nie wiem, żeby ich zabijać zbiorowo.
Raz tak masz, że włazisz do jakiegoś pustynnego zamku i tam ten. I tam chyba trzech na ciebie wychodzi, tych dużych.
Tak?
No.
A ci duzi to są cięższy fest.
No i jeszcze jak nic nie masz.
No. O, masz drugi poziom.
To weź ich sobie pobij.
Dobra. O, dobra, jest git.
Witaj.
Ejo. I cyk, diamencik.
Ty, jaki kapel, ile ty im zadajesz?
Ja? Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem.
No,
Zaraz sprawdzę.
łuk chyba tutaj, czy nie? Tak.
Czekaj.
Nie. Nie zadasz.
Po 5, 7. Ty więcej dajesz tym swoim.
No ja, DLC wykupione.
<laughs> Było warto wydać.
Było warto grać w CS-a.
Bez kitu.
A, w ogóle u mnie na kanale za jakiś czas, nie wiem kiedy, powinien się pojawić ta... Jak to było?
Recenzja najnowszej skrzynki do CS-a?
No, która już była chyba miesiąc temu.
A, no tak.
<laughs> Ana.
No to
21.
zostawię linka do twojego kanału tam w opisie.
No spoko, spoko.
I zaraz ten...
Klap go.
Bijemy, bijemy.
To ja z nim kończę.
Ty, jakoś szybko idzie. Czekaj, bomba mnie uderzy.
Ała.
Dobra, bijemy, bijemy, bijemy. I bomba, bomba.
O. Ała. Przyjechał mnie.
Wo, atakuje mnie. Dobra, nieważne. No, obydwaj nie trafiliśmy.
No właśnie.
Dobra, ja z nim kończę.
Dobra, bijemy go do końca. Uciekaj. Bomba. No i fajnie, łatwo. Udało się.
Czemu z tych mini-bossów nie ma złota? Halo.
Nie wiem, w teorii powinno być cokolwiek, no.
Powinien jakiś dworek albo coś.
Albo exp, żeby expa poszło sporo.
A to expo poszło sporo. Mi połowa dodało chyba.
Serio? Nie zwróciłem uwagi na to. Myślałem, że nie dodaję z tego bossa nic.
No damage, co nie? Jak zadajesz damage, to ten, ile damage'a, tyle expo dostajesz.
A, to u bossów też się to liczy?
No.
A, to fajnie, no to dobra, jak dodaję expa to...
Ile damage i expo.
Dobra, budzimy ich.
Robi.
I cyk. W ogóle muszę w końcu zmienić te widły.
Ej, co? Ja mam chyba jakiegoś perka do tej postaci.
W sensie?
No w sensie ciągle diamenty wypadają.
Czy gadasz?
No. Nie wiem.
<laughs> Nie no, mi monety.
To już czwartego diamentu wypadłem.
Ty widziałeś?
Co?
Moneta nam się zdublowała. Mi dodało i tobie monetę, bo obydwoje na niej staliśmy.
Aha. Ty.
To można wykorzystać jakoś ciekawie.
<laughs> Czasem dwa gold.
No ale może teraz nie psujmy gry, ani nic.
Czekaj, nie lepiej tym.
Nie wiem, jakoś się nie otwiera to. A to jest boss?
Ta, tu już boss. Siatkówkę z nimi? A nie, teraz to lubię.
Normalnie. Dobra. Jest nasz boss.
Znaczy ten boss.
No, ten boss. <laughs>
A gdzie ty doszedłeś na ostatnim tym?
Na czym ostatnim?
No, jak nagrywałeś ostatnio, to kiedy, na czym ty doszedłeś?
Wiesz co, chyba jak się zdobywało sowę, albo jak się uciekało przed tym dużym. Nie jestem pewien, jak się może wskakiwało do wody, to wtedy. Ajaj, ja zaraz umrę.
Przechodzi na drugą stronę, można klepać.
Nie, nie, nie. No i leżę.
Ała, plecy dostaję.
Emi Escobar, lecz mnie.
A mogę się obronić.
Pomocy.
Spoko, spoko.
On na ciebie skakał. Nie, nie, nie. No w takim tempie to on mnie szybko zabije. A tarcza działa na jego uderzenie?
Tak, no to z góry nie daje. Na kolce i na piąskę daje.
No tak.
O.
O nie, na to też chyba nie zadziała.
Dima, ty przecież jesteś odporny na ogień. Czego się boisz?
W teorii tak, w praktyce no niekoniecznie, to chyba tak działa.
O. A, dostałem.
No, myślałem, że nie żyjesz.
No, bo bym nie, potkę kupiłem.
Ło.
Widzisz, przezorny zawsze ubezpieczony. Co się śmiejesz?
A, jeszcze cię wyśmiał. <laughs> Uważaj, nitro leci.
Czekaj, bo ja nie widzę gdzie... O, tu jestem. Czemu tu nie ma znaczników w tej grze? Gdzie jesteś? Albo którą postacią jesteś?
No, bo często to się tak plącze, ja biegam i myślę, że jestem twoją postacią. Chociaż przez to, że ty masz te rogi, tak jest łatwiej, bo wcześniej to normalnie to jest masakra. Ja leżę?
No.
Nie, dobra, żyjemy.
Nie leżę.
No i leży, bosi.
Chcesz rudą?
Nie, weź. <laughs> Chyba że walczymy o nią.
Sprawdzamy, czy da się zdublować? Chodź. Na ten worek, ten.
No. Ten tutaj?
2, 2, 3.
Czekaj. Nie wiem.
Dobra, to weź tam zbieraj. Ej, znikają.
No nie, no to żeśmy przeczekali. To co, pierwsza nasza walka.
Kurde, ja tu magii chcę używać, a ty co?
<laughs>
Którym się magia? Halo, czekaj, kurde.
Oj. Sorry.
Chciałem magię, weź mnie ulecz.
<laughs> O nie, mogłem cię uleczyć? Po zabiciu cię?
Nie, chyba.
No, zrobiłeś o killa więcej jednego.
I ty chyba i tak więcej expa. No.
No, ekstra wiem więcej. Widzisz, jesteś fragerem. Dobra, tak, lecimy w siłę.
Mówisz, że w siłę, a nie w magię?
W sumie magia może się nam przydać później.
To ja w magię pójdę.
Teraz będziesz miał fireballa, ta?
Jak firebola.
A, dobra, to ja mam <laughs> fireballa, nieważne. Ta żaba. O, masz młota.
Tak, firebola. <laughs>
Ej, to fajnie wygląda. Dobra, ja biorę mojego krokodyla. No nie, ej! Krokodyl się zepsuł. Na szczęście nie.
Krokodyl się popsuł, to go napraw. Ej, no Dima.
Powiedzmy, że to krokodyl.
O.
No nie, no już jest duży. On to mnie będzie zwalać ciągle.
No spokojnie, jak młotkiem, go młotkiem dam.
Dobra. O, przewrócił się już.
Tylko weź. Ja go podpalam. O, Dima rzucił mną.
Co tam? O nie, ej, zrzucili mnie z mojego dinusia.
No. Co się stało? Widziałeś to?
No chciał chyba... Nie no.
Ale rzucił mną, odbiło mnie od postaci i w niego wleciałem. W sensie nadinął się z powrotem.
W sensie możliwe.
No właśnie, jednak się udało jakoś.
Może te owoce z krzaków.
<laughs> Jakich krzaków? A, tych. Tutaj nie ma. Tu jest. Jest bananek.
Aha.
Robimy rzeź, nie?
A.
Nie, jeżdżenie na czymś to jest chyba najbardziej OP rzecz w tej grze. W sensie wszystko ginie ci od razu.
Dima.
Co tam?
Kropnie. Kropnie. <laughs>
<laughs> O, czekaj, tutaj muszę coś wykopać, ale łopaty nie mam. Patrz, co mam! Przyjaciela nam przyprowadziłem.
Ok. W sumie...
Dobra, lecimy z nimi.
Ej, to można chyba uznać za fireballa, czy nie?
Młotkobol? No.
Młotko.
<laughs> Nie wiem, dobra, ty rzucasz młotkobolami. Ty, albo... Nie, dobra, bo to by się to by nie opłacało.
Co?
Ale jakbyś poszedł magię, żeby później na misję było łatwiej robić. Abym na przykład w normalny atak.
Nie wiem, teraz pójdę w damage'a.
No właśnie tak chyba by ci się bardziej opłacało.
Ja już mam to, więc o.
Spoko, to jednak nie wypadł mi banan.
Łap młotek. Łap młotek.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, póki co ja mogę robić tylko to.
O, sauna.
Przyjemnie dosyć.
Prysznic.
<laughs> Prysznic dla ubogich.
Dima, masz coś białego na twarzy.
No faktycznie, ty też. Studio tatuaży. O, tu jest ten taki fajny mój mieczyk. Tak? Tak, to jest on.
To jest młot.
To wygląda jak kawałek blachy na patyku.
Oddaj, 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 oddaj.
<laughs> Tak, jaki to ma damage w ogóle? 2 plus i minus 1. No to jest lepszy niż to. O, jeden punkt.
Czekaj, moje? O. <laughs>
Aha!
No wiesz.
To jest scam. Ewidentnie jakiś.
To jest spisek.
A spokojnie, później kupię coś lepszego. Albo zdobędę.
Ała! O, no, krytyk.
Trzeba w końcu kimś w koszykówkę pograć. Ty widzę, że już byłeś przygotowany na to. <laughs>
Konik. Ała.
Oj. Ej, oni mnie strzelają, nie mogę się ruszyć, umrę zaraz. Emilu, pomocy?
Spoko.
O, dobra. Można i tak. No nie, chciałem się zasłonić już tarczą i nie wyszło.
Au.
Uważaj lepiej.
Nie? Nie.
Dawaj.
Nie?
Czemu ty... Dobra, dawaj, bo tutaj będzie z łukami chłop. O, właśnie. No, jeszcze mnie trafi. No nie. Nie da się przez nich przedostać. O, kapslok mi się odpalił.
Ej. Było.
Dawaj, lecimy.
Ała.
Czaj, bo on się jakoś zablokował. Uderzyć go nie mogę. O, dopiero teraz. Nie wiem, albo jakoś źle stałem, ale go trafić w ogóle nie mogłem. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, lecimy dalej. Sprintujemy. O, są jakieś... Dobra, lepiej tego nie będę mówić. Emilu, jak ich nazywamy?
Nieważne.
No właśnie, miałem to na myśli, ale... Lepiej chyba <laughs> tego nie mówić.
Ej, mam coś lepsze.
No dawaj.
Coś na ły.
No ły.
Pomyśl. Czego jest dużo? A mój młotek.
O.
A.
O! <laughs> Dzięki. Na ły, czekaj, czego jest dużo na ły? O nie, serio? Czy ja dobrze, Emil, myślę?
Nie wiem.
No co może być na ły? Wracamy po krótkiej przerwie z problemami technicznymi spowodowanymi powodem nieznanym. Chyba.
Powodem wywalenia serwera.
No, w sumie. No trochę szkoda, bo już byśmy byli dużo dalej, gdyby nie to, że wywaliło serwer.
No tak to trzeba było cały level od początku przechodzić.
No ale przynajmniej poziom wbiłem. No, halo, skrzynko. O, i mam kurczaka. Jest i mini bossik, tak? To mini boss, no.
A ten też jakiś przestraszony. Z tego co widzę. Dobra. Ale ich jest tutaj masa, po prostu wszędzie z każdej strony atakują mnie. A ja biegam tylko za tym ogromnym. I staram się go bić.
Ja biję to małe.
No w sumie więcej expa chyba za to dostajesz.
No za zabicie mniej, ale tak to tyle samo.
A, no tak. Oj, coś idzie wielkiego.
Ja biorę dopalacza. O, leci.
O, no idzie twoja maszyna. <laughs> Ej, no chyba, że ja ją dostanę, no to wtedy...
Ja wiem, chyba ja, bo jestem drugim graczem.
Zawsze drugi gracz dostaje? Tego z turbodoładowaniem?
Tak. Nie.
Nie, tym razem nie dostałeś, no to turbodoładowanie leci samo teraz.
No jak to panuje?
No, wcześniej było tobie ciężko ogarnąć. <laughs> Co tam?
Papałono.
<laughs> Ty, ale ta bestia jest ogromna. Daj.
Nie no.
Ło. Dobra.
Chyba nie trafiłeś.
<laughs> Nie wiem, pomyliły mi się znowu postacie. A, mało on bije nam. Ło. Mnie też uderzył? Oj, nie przetrwamy chyba długo z takim tempem.
Masz full HP, to chyba ci nie powinien.
Chyba nie powinienem zginąć, no nie? A przydałoby się przynajmniej kilka pomijać. Oj. No właśnie.
Ale przecież trafiłem.
No nie wiem, też teraz trafiam niby. A ciężko się z takiej grze ogarnąć.
<laughs> Uleczysz mnie?
Jest. O! Ej, ja umieram.
Byłeś za blisko jego.
A gdzie ty leżysz, żebym ciebie mógł wyleczyć?
A gdzieś tam chyba kilometr.
Ej, to chyba już jest koniec tej drogi. W ogóle mam 420, 460 FPS-ów, ale coś jest nie tak.
Nie wiem. Ale lecisz, lecisz, lecisz. Lecisz, skok!
No i przeszliśmy, uciekliśmy przed nim. Dobra, to na tym etapie chyba kończymy już ten odcinek.
No.
No to widzimy się w następnym odcinku, jak będziemy nagrywać. No i cześć!